Ale jak to jest rzeczywiście? Przykre doświadczenia z facetami? To znaczy w sensie takim rozmowy jak z Jarkiem, przecież no piękna twarz, cudowny człowiek.
Nie, ja mam bardzo dobre z facetami, w ogóle jestem gejem.
<laughs> Chodzi mi tutaj teraz o Jarosława, samego Jarosława.
To powiem wam, on też jest gejem, tylko ukrytym, a ja się afiszuję.
Dobrze, a może teraz porozmawiajmy o rajdzie świdnickim. Jakie emocje... Słucham cię.
Ja chciałem powiedzieć, że na wakacje jedziemy do wspólnej gejówki.
Czyli generalnie mnie nie będziecie chcieli ze sobą zabrać.
Możemy cię wziąć, ale na nic nie licz, bo to on jest mamuśką w razie czego.
Aha, dobrze, Jarek mi to już pokazał, kto rządzi, dziękuję ci bardzo. To porozmawiam teraz o rajdzie świdnickim. Jak emocje przed startem?
No dobra, jak już nie możemy gadać o gejowskich sprawach, tylko musimy o poważnych, to super, rewelacja.
Już nie. Mhm. A czy może pan mi powie, bo nikt tutaj mi nie chce powiedzieć, czy na przykład kierowcy rajdowi... <laughs> Pan Jarek się nie zna. Czy kierowcy rajdowi mają swoje takie... A to proszę mi powiedzieć, jakie pytanie było.
Absolutnie wszystko.
Czy są jakieś takie specjalne rzeczy, przyzwyczajenia, które robicie przed startem? Czy wierzycie na przykład, jak upadnie wam klucz od auta, to potem, tak jak już pytałam któregoś z naszych zawodników, czy tupiecie prawą nogą, żeby przypadkiem nie zapeszyć?
Nie, nie, ale jak coś upadnie, to wtedy wyliczamy, kto ma się po to schylić. A poza tym...
Czyli dobra współpraca.
Tak. A poza tym to nie, absolutnie żadnych przesądów nie mamy.
Aha, czyli nie ma żółtych albo czerwonych skarpetek.
Z tym żółtym kolorem to uważaj, bo ten żółty samochód w kolorze kurczaka bądź jajecznicy to jest mój samochód i nie wiem, czy mnie teraz nie obrażasz tym żółtym.
Ale nie, dlaczego? To było takie pozytywne, że ja na przykład mam czerwone buty dzisiaj.
Ja mam też coś jeszcze czerwonego, ale to później pokażę.
Właśnie chciałem to powiedzieć.
Jarek wie.
Ja powiem. Ma czerwone stringi i tą opaskę taką na nodze niebieską jeszcze od matury.
Takie jak lubisz.
Słuchajcie, ja się generalnie nie mogę odnaleźć w tym środowisku, bo tutaj pytania...
My ci pomożemy, wszystko będzie dobrze. Będziesz zadowolona.
Ale ja się was już boję. <laughs> Dziękuję bardzo i trzymam za was kciuki dzisiaj.
No ja myślę.
Dziękuję.
Dzięki.